Nowa płyta będzie jak zwykle czarująca, fantastyczna, zawierająca multum, nie wiem czy to dobre słowo, ale chciałem coś mądrego powiedzieć jako basista. Chodziło mi o to, że, że, że pełno pięknych linii basowych. Na pewno, tak jak u nas, będzie trochę transowości, trochę będzie improwizacji, trochę też będzie krótszych form piosenkowych, czy też piosenkowych form, z których będą wynikały improwizacje. Ja z kolei wróciłem do, do, do kontrabasu i do tego akustycznego. Zobaczymy, co Mateusz. Podejrzewam, że ma, na pewno wiem, że Mateusz będzie grał też na klarnecie basowym, co mnie bardzo cieszy osobiście, bo uwielbiam ten instrument. Zresztą uwielbiam Mateusza na klarnecie. Nie wiem, czy będzie miał solówki na saksofonie, pewnie jakąś wyżebrze.
A czemu wyłączyłeś?
Nagraliśmy już sekcję rytmiczną. Wyszło moim zdaniem bardzo dobrze, energetycznie i stworzyliśmy, myślę, że świetną bazę dla naszych solistów, frontmenów. A co oni z tym zrobią, mam nadzieję, że tego nie schrzanią. Ale trudno by było też schrzanić tak dobrze nagraną sekcję rytmiczną. Przy tej płycie było tak, że Wojtek przyniósł nam piosenki na, na próbę. Rozpisane akordy, nawet zdziwił mnie po raz pierwszy. Zobaczyłem Wojtka Waglewskiego z laptopem. Na próbie powiedziałem, od razu świat się kończy. A na pewno rock'n'roll upada, skoro, skoro Wagiel się pojawił z laptopem na próbie. Tekstów jeszcze nie znam. Wojtek nas zaskoczy, bo na razie słyszałem wersję She says so you wire at a river i tak dalej. Trochę, trochę oczywiście się wygłupiam, bo trochę Wojtek nam zdradzał, o czym będą piosenki, ale jak to Wojtek do samego końca nas trzyma w niepewności, w tajemnicy.